Normie 308 potencjalna grzałka, która służy do odmrażania wymiennika, nie jest uwzględniana w bilansie energetycznym, co jest oczywiście błędem, bo nieraz jest tam grzałka, która ma 2,5 kW. W związku z czym jej udział jest zdecydowany przy obliczaniu kosztów eksploatacyjnych rekuperatora.
Witam, jesteśmy w naszym laboratorium, gdzie potwierdzamy skuteczność rekuperatora Karino. Na czerpni, czyli temperatura z zewnątrz, która wchodzi do rekuperatora, to minus 5 stopni. Trafia na wymiennik, gdzie jest ogrzewane przez powietrze usuwane z budynku. Rezultatem nawiewamy do pokoi 15 stopni. Powietrze zużyte to jest 1 stopień.
Przez te 10 lat temu niejako przy okazji zaczęliśmy ten wymiennik sobie osadzać w różne skrzynki do rekuperacji. Robiliśmy badania, robiliśmy różne wielkości tego wymiennika, perforowaliśmy radiator w środku. To jest praktycznie kilka lat naszej takiej pracy doświadczalnej, wręcz laboratoryjnej. Robiliśmy sobie na pomiary na różnych urządzeniach, montowaliśmy wentylację u klientów w zasadzie po kosztach lub dokładając do tego interesu, żeby można byłoby zobaczyć, jak te nasze urządzenia się sprawdzają. I od 10 lat, górą 10 lat, nasze urządzenia, te pierwsze zamontowane, pracują w dalszym ciągu. Zmienialiśmy tam tylko automatykę, bo najmocniej zmieniającym się elementem tego rekuperatora to jest automatyka. Ale to chyba jest znak czasów, że elektronika wkracza w nasze życie w każdej dziedzinie. W związku z czym ten nasz rekuperator jest poddawany, był i jest poddawany bez przerwy ewolucji. Jest to taki interesujący, ciekawy wymiennik, który odbiega swoją budową od w zasadzie wszystkich dostępnych na rynku, krzyżowych, przeciwprądowych. A dlaczego upieramy się akurat przy tym wymienniku? Jest to wymiennik, który stosunkowo trudno się robi, bo produkujemy go oczywiście sami w 100% z folii aluminiowej. On ma kształt takiego walca. Jest to podwójna spirala, w której powietrze z założenia ma nie przechodzić laminarnie. Ono ma przechodzić po okręgu. Jak przechodzi po okręgu, strugi powietrza trą o ścianki zewnętrzne. Jeżeli trą, to mają lepszy kontakt z powietrzem, które jest po drugiej stronie membrany. W związku z czym ta sprawność tego rekuperatora, tego wymiennika, naszym zdaniem jest rewelacyjna. A widać to zwłaszcza w pogodach, gdzie mamy minus 20, minus 10, gdzie wymienniki, które są wymiennikami najbardziej popularnymi w rekuperatorach, bez dodatkowej energii, bez dodatkowego źródła ciepła po prostu zamarzają. Robiliśmy sobie również badania porównawcze u nas w laboratorium i po odłączeniu dodatkowego źródła ciepła każdy wymiennik, czy to jest przeciwprądowy, czy wymiennik krzyżowy, po pół godziny był zamarznięty, czyli nie było przepływu. Konkurencja dlatego musi montować grzałki lub modulować intensywność nawiewu, ale wtedy wiadomo, że mamy niedosyt powietrza, mamy ujemny bilans wentylacyjny, mamy niewielkie podciśnienie w budynku. Nasz rekuperator spiralny, jak widać na tym filmie, nie ma grzałek. Jest to sekcja filtrów G4, filtr antysmogowy, wymiennik i nic poza tym. Tu jest jeszcze kanał bypassu i oczywiście silniki. Nie idziemy na łatwiznę, nigdy nie montowaliśmy innych silników. To są silniki bardzo renomowanej marki, na prąd oczywiście stały, co nam gwarantuje bardzo niskie zużycie energii. Powietrze w tym wymienniku ma cztery możliwości, cztery króćce. Ten wymiennik wchodzi w tym miejscu nam powietrze zimne i ono nie może wyjść w innym miejscu, tylko i wyłącznie tutaj. W związku z czym powietrze przechodzi po okręgu i po skosie. Tam jest bardzo dużo dróg przepływu tego powietrza, bo część powietrza idzie sobie bezpośrednio tak, później po okręgu wychodzi tędy, część powietrza idzie tutaj po okręgu i prosto znowu wychodzi w miejscu, w którym będzie wtłaczane do budynku tym wentylatorem. Dlatego to jest strona nawiewna. To jest strona czerpna, czyli czerpie powietrze z zewnątrz. Oczywiście te wszystkie strony są oczujnikowane, można online sobie sprawdzić temperatury w tych wszystkich króćcach.
Druga stroga powietrza z budynku jest w tym miejscu wyciągana z anemostatów, przechodzi sobie również na dół wentylatora, wymiennika i część powietrza sobie idzie do góry i po okręgu jest wyrzucana na zewnątrz, a część powietrza również po okręgu i tutaj prosto i też wychodzi tym króćcem na zewnątrz, opuszcza budynek. Dlaczego akurat ten rekuperator ma takie dobre parametry? Ja myślę, że nie wszystkie procesy rozumiemy w tym rekuperatorze, jakie są, ale po tylu latach produkcji i badań tego rekuperatora wiemy na pewno, że on nie szalonieje. Szalonieje w bardzo małym stopniu, że nie zamarza. Oczywiście też może zamarznąć, jeżeli jest źle wyregulowany, jeżeli króćce, które powietrze nam, zwłaszcza czerpne, usuwane z budynku są nieoizolowane i ta temperatura tu drastycznie spada, on może wtedy zamarznąć, prawda? Co oczywiście sygnalizuje automatyka wtedy. Rekuperator nasz uważamy, że to jest rekuperator, który faktycznie odzyskuje ciepło. Zwłaszcza, że w naszej normie 308 potencjalna grzałka, która służy do odmrażania wymiennika, nie jest uwzględniana w bilansie energetycznym, co jest oczywiście błędem, bo nieraz jest tam grzałka, która ma 2,5 kW. W związku z czym jej udział jest zdecydowany przy obliczaniu kosztów eksploatacyjnych rekuperatora. Warto powiedzieć parę słów na temat budowy tego rekuperatora. Wiadomo, że on pracuje w otoczeniu, w środowisku wilgotnym, o dużych amplitudach temperatury, od minusowych do plusowych, gdzie następuje dużo skraplania pary wodnej. I bardzo ważna w konstrukcji rekuperatorów właśnie jest szczelność, żeby temperatury panujące w środku nie były przenoszone na zewnątrz. Budowany jest z takiej płyty sandwich, w środku 3 cm styroduru i doklejone 1,5 mm płytą PCV. To wszystko jest klejone pod kątem, również materiałami, które nie przewodzą ciepło. W związku z czym uzyskaliśmy taką klatkę bezmostkową. Nie ma przy badaniu kamerą termowizyjną ten rekuperator ma taką samą barwę w każdym miejscu, czyli de facto nie ma mostków.
Rekuperator jest zbudowany w całości z materiałów niekorodujących. Taca ociekowa z blachy kwasowej, krótce z blachy kwasowej, wymiennik z niewyżarzonego aluminium. To jest też bardzo ważne, bo to aluminium jest odporne również na korozję. I dlatego stosując takie materiały, nie boimy się dać potencjalnemu użytkownikowi dożywotnej gwarancji na wymiennik i na obudowę. I tak też robimy. Tutaj pokażę jeszcze, jak wygląda wymiennik przed zamontowaniem. Warto by raz w ciągu roku taki wymiennik spiralny wyciągnąć z rekuperatora. Poprzez odkręcenie dwóch blokujących śrub wysuwamy go. Można go zabrać pod prysznic, wypłukać go z każdej strony. Pojawi się na pewno część jakiegoś brudu. I to w zasadzie wszystko, oprócz oczywiście wymiany filtrów. Filtry są skonstruowane, można powiedzieć, dosyć prymitywnie, bo kiedyś na stałe mocowaliśmy matę filtracyjną do tych ramek i należało ją zdemontować, żeby taką matę wymienić. W tej chwili wystarczy wypiąć te nierdzewne druty, wymienić sobie matę filtracyjną i koszt tej wymiany w tym przypadku to jest kwestia złotówki. Możecie Państwo sprawdzić w internecie, ile koszt jest wymiany filtrów u konkurencji, a wymieniać by należało to raz na 2-3 miesiące. W zależności od intensywności korzystania z wentylacji oraz terenu, w którym mieszkamy. Jest bardziej zapylony czy zadymiony. To oczywiście filtr antysmogowy, który już jest produkowany konkretnie dla nas, nie przez nas, ale dla nas, w związku z czym koszt takiego filtra, który się wymienia raz w ciągu roku, to jest kwestia 400 zł. Można na początku oczywiście kupić sobie rekuperator bez tego, ale z przewidywanymi już prowadnicami pod filtr antysmogowy i on nie kosztuje więcej, a później jak dojdziecie do Państwa do wniosku, że trzeba byłoby jednak dodatkowo sobie jeszcze zabezpieczyć powietrze przed tymi frakcjami PM2,5, można sobie dokupić do każdego rekuperatora filtr antysmogowy.